Dziś kolejna mała przypominajka o dbaniu o siebie. Cały marzec jest o doskonałości, o byciu doskonałym, o byciu autentycznym sobą, a często zapominamy o tym, żeby po prostu zwyczajnie o siebie zadbać. Chodzi o to, że często stawiamy potrzeby innych ponad potrzebami swoimi, a nie jesteśmy w stanie dzielić się miłością, dobrocią i wszystkim innym, jeżeli sami nie mamy naładowanych baterii. Tutaj nie chodzi o to, żeby komuś nie pomagać, żeby nie być tą dobrością i miłością, tylko żeby najpierw ukochać siebie. I ostatnio miałam do podjęcia pewną decyzję, mianowicie chciałam coś zrobić dla siebie i wahałam się, bo na jednej szali było coś, co zawsze chciałam zrobić, a na drugiej szali były codzienne obowiązki, z których musiałabym zrezygnować na kilka dni. I tak się wahałam, wahałam, aż odpaliłam YouTube'a i trafiłam na filmik pana Gabora Mate i tytuł był taki: co się dzieje, gdy stawiasz potrzeby innych nad swoimi potrzebami. I już poczułam, że filmu nie muszę oglądać i że znalazłam sama odpowiedź. Okazało się, że zrobiłam coś dla siebie, świat się nie załamał, wszystko działało jak najlepiej i z większą radością i siłą mogę wrócić <laughs> do Was i do innych obowiązków codziennych. Więc życzę Wam, żebyście tą wiosną znaleźli siłę i energię, żeby zrobić coś dla siebie, zrobić coś, o czym zawsze marzyliście, spróbować czegoś nowego, żeby zadbać i ukochać siebie. Pozdrawiam Was serdecznie.